Dolinę Popradu przyjeżdżam od dziecka na każde wakacje. Od 3 lat mieszkam tutaj na stałe i wykorzystuję w pełni dostępną infrastrukturę i otaczającą mnie przyrodę do tego, żeby pracować, uprawiać sporty, rekreację i do odpoczynku. Jedną z takich form, która pozwala mi na połączenie tych wszystkich elementów, jest prowadzenie zajęć z jogi na trawie. Dzięki temu, że zabieramy zajęcia z sali i stałego podłoża na nieco zmienne w terenie, korzystamy z dobrodziejstw natury w pełni. Czyli angażujemy nasze mięśnie głębokie do tego, żeby ustawiać lepiej pozycję naszego ciała i żeby dbać o jego zdrowie. Angażujemy głębokie receptory czuciowe, które wpływają pozytywnie na nasz balans wewnętrzny i ten na zewnątrz. Oddychamy świeżym górskim powietrzem, dzięki czemu szybciej się regenerujemy, oczyszczamy organizm z toksyn, wspomagamy układ oddechowo-krążeniowy i naszą odporność. Ładujemy się słońcem, które daje nam witaminę D i do tego uruchamia nasze endorfiny, czyli nasze hormony szczęścia. Dzięki bliskości rzeki koimy nasz układ nerwowy, redukujemy stresy, napięcia, a na koniec zajęć z przyjemnością, co dzisiaj zrobimy, możemy się w tej wodzie schłodzić. Wyobraźcie sobie, po takiej pełnej godzinie ćwiczeń, że kładziecie się na tej pięknej zielonej trawie, słuchacie szumu rzeki, ćwierkających ptaków, słuchacie wiatru w koronach drzew, zamiast głośnej muzyki, zgiełku ulicy, czy na przykład głośnych sąsiadów. Możecie nie wierzyć mnie, możecie nie wierzyć nim, ale jest to sprawdzone i potwierdzone, że spędzanie czasu w naturze wpływa na nas fantastycznie, zarówno na nasz umysł, jak i na nasze ciało. I powiem Wam więcej, nie wierzcie mi na słowo, przyjedźcie sami w naszą Dolinę Popradu i najlepiej róbcie to regularnie.
Od lat w Dolinie Popradu życie toczy się nie tylko na jego brzegach, ale również i na wodzie. Dzisiaj w ramach naszego spotkania nad Popradem zapraszam Was do samego jego środka, czyli na rzekę, jako głównego bohatera cyklu naszych spotkań. Rzeka Poprad od lat służyła ludziom jako droga transportu publicznego, do spławiania towarów, a w późniejszych czasach również i do turystyki, a także sportu. Na Popradzie odbywały się regaty kajakowe i odbywały się również turystyczno-krajoznawcze spływy drewnianymi tratwami, którymi dowodzili flisacy. W dzisiejszych czasach również bardzo mocno wykorzystujemy dobrodziejstwa i przyrodnicze walory naszej rzeki i otoczenia, ale robimy to już w troszeczkę innym stopniu. I tak spławianie towarów zostało już z nami tylko głównie w sferze rozrywkowej i komercyjnej. Jeżeli chodzi o pływające drewniane tratwy, zostały one zastąpione nieco lżejszymi i mniejszymi łodziami. Regaty kajakowe przeszły sobie w międzynarodowe kajakowe sportowe spływy, ale także towarzyskie spotkania, a na rzece oprócz lekkich i sterownych pontonów pojawiły się również supy. Co to supy? SUP to stand-up paddling, czyli takie wiosłowanie na stojąco. Deski supowe są w naszym przypadku świetnym połączeniem zarówno drewnianej tratwy, naszego kajaku, jak również deski surfingowej w jednym. Mają one wszechstronne zastosowanie i oprócz rekreacyjnych spływów, pikników na wodzie czy ćwiczeń jogi, jakie możemy na nich odbyć, możemy również brać udział w wielu sportowych konkurencjach, które w przypadku Piwnicznej odbywają się na SUP Challenge na rzekach. W trakcie Waszego spływu nasza okolica będzie kusiła Was ogromną ilością przyjemnych szlaków i będzie wabiła Was na swój ląd. Będziecie mogli zatrzymać się na przystani, wypić sobie w restauracji kawę, skorzystać ze źródła wody mineralnej w naszej pijalni artystycznej, czy na przykład zmienić środek Waszego transportu z wodnego na rowerowy, wykorzystując do tego ofertę naszej wspaniałej piwniczańskiej rowerowej doliny. Wszystkie sprzęty, które są Wam niezbędne do spławiania rzeką, czyli pontony, supy, łodzie, tratwy i kajaki, możecie znaleźć w naszej bazie sprzętu wodnego, czyli w naszym spływie łodziami Doliną Popradu.
Często padają pytania, jak to u nas z pogodą. Kochani, rzeka Poprad nie jest ani grzeczną, ani stabilną w swoim przebiegu rzeką i również tak jest z pogodą, bywa ona kapryśna, jak to u nas w górach. Natomiast dzięki temu każdy sezon się od siebie różni i dostarcza nam nowych atrakcji. Dlatego w Dolinie Popradu, bez względu na porę roku, będziecie mogli doświadczyć bogactwa wrażeń i tego, co mamy Wam do zaoferowania, zarówno w naturalnym stanie, jak i w naszej zagospodarowanej infrastrukturze. Przytoczę tutaj teraz na koniec cytat, który najbardziej pasuje mi do naszej Doliny Popradu, czyli że nie ma złej pogody, a są tylko nieodpowiednie ubrania.